A teraz, proszę Państwa, jest mi miło powitać pana Zenona Golbę z organizacji polsko-włoskiej w kolejnym felietonie Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Dobry wieczór, panie Zenonie.
Witam pięknie, dzień dobry. Pozdrawiam bardzo serdecznie słuchaczy sieci Polonijnego Radia na częstotliwości A M w Ameryce i wszystkich tych, którzy słuchają moich felietonów i komentarzy dookoła świata pod tytułem Fakty i Wydarzenia, korzystając z YouTube poza radiem po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Pozdrawiam odległe kontynenty, Australię, Nową Zelandię, skupiska polonijne w Europie i słuchaczy w Polsce. Pozdrawiam kontynentalną Amerykę. Zapraszam na YouTube na wszystkie felietony, a ostatni felieton pod tytułem Politycy ukraińscy chcą ustawy o polskim ludobójstwie na Ukrainie. To w odpowiedzi na polską ustawę jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku o ukraińskim lud- ludobójstwie. Na YouTube jest felieton pod tytułem Uchwała ustanawiająca jedenastego lipca Dniem Pamięci o banderowskim ludobójstwie, a także felieton pod tytułem Ukraińskie spojrzenie na wybaczenie, gdzie z bohaterki narodowej Nadii Sawczenko zrobiono wroga numer jeden i tylko dlatego, że powiedziała o konflikcie ukraińskim na wschodniej Ukrainie, że, cytuję, musimy zacząć ze sobą rozmawiać, zacząć się słuchać. Będziemy musieli sobie wiele wybaczyć i to możliwe, że my także będziemy musieli prosić o wybaczenie. Za te słowa stała się wrogiem numer jeden ukraińskich nacjonalistów. Przypomnę, że w Rosji była więziona i skazana. W wyniku porozumienia Putin-Poroszenko została zwolniona z więzienia. Takie jest spojrzenie ukraińskich polityków, bezradnych wojowników na wybaczenie. Szanowni Państwo, jaka jest polska polityka, a jaka powinna być? Z pewnością polityka jest umiejętnością widzenia, przewidywania, dalekowzroczności, a przede wszystkim i ponad wszystko winna być polityką interesu Polski. Czy tak jest? Czy politycy z Polski, a przede wszystkim ci resortowi, takie umiejętności posiadają? Zapraszam na dzisiejszy felieton, zapraszam do oceny postaw polityków z Polski. Jak mówi stare powiedzenie, umiesz liczyć, licz na siebie i prowadź taką politykę, aby mieć przyjaciół blisko, a wrogów daleko, a nigdy odwrotnie. Polska dzięki nieudacznej polityce przyjaciół nie ma, a wrogów miała i ma coraz więcej. Politycy robią wszystko, aby wrogów mieć. Zanosi się poważnie, że naiwni i zaślepieni sojusznicy Ameryki dostaną najpewniej tylko taką ochronę, na jaką zasługują, albo jeszcze mniej.
Politycy z Polski wmawiają Polakom, kto jest ich przyjacielem, kogo należy popierać. W tym wszystkim najśmieszniejsze, najśmieszniejsze jest to, że tych, których politycy powinni, tak politycy sugerują, powinni popierać, nikt nie pyta, czy chcą ci popierani takiego poparcia. Politycy z Polski wydaje się, że nie bardzo chcą widzieć czy reagować na zło, które dzieje się wokół Polski i antypolskie. Reagując na uchwałę polskiego parlamentu w sprawie oddania hołdu ofiarom ludobójstwa na Wołyniu, ukraiński ambasador w Polsce Deszczyca napisał, cytuję: Ukraińscy politycy i parlamentarzyści słusznie będą udowadniać, że miało miejsce i ludobójstwo na Ukraińcach ze strony Polaków. Pytanie do was, szanowni słuchacze, czy wyobrażacie sobie reakcję polityków z Polski, gdyby takie słowa wypowiedział ambasador Rosji? Z pewnością dostałby notę persona non grata i opuszczenie Polski w dwadzieścia cztery godziny. Żadnej natomiast reakcji nie ma na słowa ambasadora ukraińskiego. Zostawiam wam to do przemyślenia. Polska działaczka i dziennikarka z Lwowa została oskarżona o podżeganie do nienawiści etnicznej i naruszania integralności terytorialnej Ukrainy przez działaczy lokalnych organizacji, w tym Samoobrony lwowskiego Euromajdanu. Czy wiecie za co? Polska dziennikarka udzieliła internetowego wywiadu i powiedziała w nim, że wystarczy stanąć w centrum Lwowa, aby stwierdzić z dumą, iż, iż jest to na pewno polskie miasto. Co w tym złego? Co wy na to, politycy z Polski? Polska dziennikarka mocno skrytykowała budowanie ukraińskiej tożsamości narodowej na bohaterach w rodzaju Bandery i Szuchewycza, a także ideologii U O N i U P A. Zauważyła ona także, że na Ukrainie Polacy mogą żyć normalnie, dopóki nie poruszą tematu U P A i polskiego Lwowa. Autorzy donosu do ukraińskich służb specjalnych zauważają, że polska dziennikarka z Lwowa jest dziwnie zadowolona z rozwoju patriotyzmu w Polsce. Ponownie pytam, co w tym złego? Co wy na to, politycy z Polski? A co wy na to, szanowni słuchacze? Dopuszczenie do wrogiego działania wobec Polaków ze strony ukraińskich polityków jest niczym nieuzasadnione, a wręcz szkodliwe dla samej Ukrainy. Proszę Państwa, toczy się ostry spór o kolejną nitkę gazową po dnie Bałtyku.
Ta kolejna nitka gazowa całkowicie pomija Ukrainę, a ukraińscy politycy otwarcie powiedzieli, że długu za gaz z Rosji w wysokości trzech miliardów dolarów spłacać nie będą. Ukraińcy mogą zostać całkowicie pozbawieni surowca. Polska poprzez Unię Europejską blokuje taki plan i jest jedynym krajem, który tak mocno wspiera Ukrainę w tym względzie. Nie tylko w tym. Więc jak należy rozumieć postawę ukraińskich polityków wobec Polaków? Niemcy dogadują się z Rosją ponad głowami wszystkich polityków. Dowcip, proszę Państwa, z niemieckiej prasy o Ukraińcach. Rozmawia dwóch kolegów o polityce na świecie. I jeden pyta, co tam nowego? Ukraina prowadzi wojnę z Rosją? No i jak wygląda sytuacja? Ukraina straciła dwa miliony obywateli, półwysep Krym, kilkanaście helikopterów i samolotów, kilkaset wozów opancerzonych i czołgów, kilka tysięcy zabitych żołnierzy i pewnie traci jeszcze dwa przemysłowe obwody, które już się chcą odłączyć. A jak wygląda sytuacja w Rosji? A Rosja jeszcze nie wkroczyła. Taki dowcip z niemieckiej prasy. Ukraińcy tak bardzo kochają Niemców. Wszyscy ci, którzy interesują się tym, co się dzieje na świecie, wiedzą, że jeszcze nie przebrzmiały echa szczytu NATO w Warszawie, a już wali się południowa flanka paktu w Turcji. Na YouTube jest telefon, w którym, felieton, przepraszam, w którym omawiałem szczyt NATO w Warszawie i podaję do dyskusji wielki zachwyt polityków z Polski, jakim sukcesem ten szczyt się zakończył. Od dziewiątego sierpnia turecki prezydent Erdogan przebywa na rozmowach w Rosji. W wywiadzie dla rosyjskiej agencji T A S S powiedział, że od rozmów z Putinem oczekuje otwarcia nowego rozdziału w dwustronnych stosunkach. Rosyjskiego prezydenta turecki prezydent nazwał przyjacielem. Czy to wielkie pojednanie Turcji i Rosji? Zachodni politycy nie kryją niezadowolenia z sytuacji. Zachodnie agencje odnotowały wypowiedź tureckiego prezydenta, który oświadczył, że Unia Europejska nie wypełnia danych Ankarze obietnic i zwodzi ją od pięćdziesięciu trzech lat. Metodycznie udowodniliśmy naszą uczciwość i oczekujemy tego samego od Unii, oznajmił turecki prezydent, dodając, że Unia Europejska musi odejść od polityki podwójnych standardów. Tutaj chwilę zatrzymam się na tym, co powiedział prezydent Erdogan i zgodzę się z cytatem. Erdogan oznajmił, dodając, że Unia Europejska musi odejść od polityki podwójnych standardów, a ta sitwa Unii Europejskiej wciąż nie chce tego zrozumieć, a dobitnym przykładem tego jest Polska w zestawieniu do Turcji.
Bo gdzie prawa w Turcji, demokracja? I nic nie dzieje się w tej sprawie w Unii Europejskiej. A do Polski ciągłe aluzje, ciągłe czepianie się. Niemieccy parlamentarzyści w Parlamencie Europejskim domagają się obcięcia unijnych dotacji niesolidarnym państwom członkowskim Unii Europejskiej. Niemka Inge Grässle powiedziała Komisji Kontroli Budżetowej z Parlamentu Europejskiego w gazecie Die Welt, że krajom, które nie przestrzegają prawa unijnego albo państwa, które niewystarczająco biorą udział w przyjmowaniu czy rejestrowaniu uchodźców, będą obcinane unijne dotacje. Teraz rozumiecie, dlaczego się zgadzam z cytatem Erdogana o podwójnych standardach w Unii Europejskiej? Turecka prasa pisze, że jest to historyczna wizyta, to nowy początek. W czasie rozmów z moim przyjacielem Władimirem, tak powiedział turecki prezydent, jak sądzę, otwarty zostanie nowy rozdział w dwustronnych stosunkach. Nasze kraje mają wspólnie wiele do zrobienia. Zapewne wielu z was, szanowni państwo, zastanawia się, skąd ten odwrót o sto osiemdziesiąt stopni w kontaktach rosyjsko-tureckich. Przypomnę, że zestrzeleniem przez Turków w listopadzie dwa tysiące piętnastego roku nad turecko-syryjską granicą rosyjskiego samolotu wojskowego incydent ten stał się przyczyną kryzysu w stosunkach rosyjsko-tureckich. Rosję i Turcję w przeszłości łączyły bliskie stosunki i podtrzymywały one bardzo intensywny dialog polityczny. I tutaj też przypomnę, że już domówiono budowę gazociągu południowego właśnie do Turcji i też z pominięciem Ukrainy. Rosja ma ściśle określony plan i wygrywa ze wszystkimi, ponieważ inni prowadzą politykę oderwaną od rzeczywistości. Al Jazeera i inne bliskowschodnie agencje informowały bezpośrednio po puczu w Turcji z piętnastego lipca, że to właśnie Rosjanie na kilka godzin przed jego początkiem poinformowali służby Erdogana o jego planowaniu. Dzięki temu Erdogan zdążył uciec z hotelu tuż przed desantem sił specjalnych armii tureckiej i w efekcie przewrót nie udał się. Widzicie, szanowni państwo, widzicie, jak należy rozgrywać politykę bez machania szabelką? Trwające rozmowy rosyjsko-tureckie mają to na uwadze aby obaj prezydenci rozpoczęli proces przywracania stosunków politycznych i handlowych. Polityka jest dla mądrych ludzi, szanowni państwo. Jak to się mówi, głupi dwa razy traci. Nasuwa mi się refleksja, jak to jest, że cały świat, mądry świat, chce robić interesy z Rosjanami, ale nie politycy z Polski. Wygląda na to, że Rosja sprzymierzyła się z najpotężniejszą armią Europy. Jeśli do tej dwójki dołączy jeszcze Iran i Chiny, to siły NATO będzie można porównać do wojska składającego się z ołowianych żołnierzyków na stole. W razie konfliktu tarcza antyrakietowa w Redzikowie zostanie zdmuchnięta razem ze znajdującym się w pobliżu Słupskim. Wizja przyszłości nie jest więc zachęcająca, ale zwolennicy wojny zrobią wszystko, aby dopro- doprowadzić do konfliktu. Nasuwa się prosty wniosek, czy NATO nie ma innego wyjścia, jak tylko podjąć dialog z Rosją i zostanie on podjęty wcześniej czy później. Obawiam się, że Polska będzie tylko i wyłącznie obserwatorem tego dialogu, a nie tak jak sobie na pewno politycy w Polsce wyobrażają, czyli kuratorem tego dialogu ze względu na położenie geograficzne i doświadczenia historyczne. Rosja jest bardzo ważnym partnerem w tym, co się będzie działo w najbliższych kilku latach w skali świata. Szanowni Państwo, mówiąc o podwójnych standardach w Unii Europejskiej i polityce Zachodu, przytoczę Wam informację z prasy serbskiej. Slobodan Milosevic, na pewno znane Wam nazwisko, został oczyszczony z zarzutów przez Trybunał Haski. Tak. Ciekaw jestem, jak czują się politycy z Polski i media piszące po polsku, jak zareaguje teraz Gazeta Wyborcza, krytyka polityczna i cała polska liberalno-demokratyczna wspólnota. Jak zniosą zawarte w oficjalnych dokumentach Trybunału sformułowania dotyczące oczyszczenia Slobodana Milosewicza z zarzutów. To niewątpliwie ważne wydarzenie, gdyż stanowi kolejny niezwykle symboliczny i dodajmy dowód na bankructwo obozu liberalno-demokratycznego, ostatnio chętnie nazywany euroatlantyckim. W ciągu roku Slobodan Milosevic ewaluował z najwyższego czynnika stabilizującego region Jugosławii, tak mówiono o nim na okoliczność podpisywania porozumień w Dayton. Pamiętacie Państwo, to było z czasów prezydentury Billa Clintona. A animatora makabrycznych zbrodni wojennych. Nadano mu też medialny pseudonim Rzeźnik Bałkanów. Dziwne są te stronnicze werdykty w Hadze, gdy w międzyczasie za to samo, czyli mord na muzułmanach w, w Przy biernej postawie holenderskiego NATO nie obciążono nikogo. Piszące po polsku usłużne jak zawsze media prowadziły wybitnie ohydną nagonkę nie tylko przeciw samemu Milosewiczowi, ale w ogóle przeciwko Serbom. Dzięki takim tuzom na przełomie wieków Serbowie stali się czwartym po Rosjanach, Niemcach i Czechach najbardziej nielubianym przez Polaków narodem. Wielokrotnie powtarzam, ogólnie znany fakt, ale media są polskie, tylko z nazwy i piszą już prawie nie po polsku, tylko English, czyli co znaczy no English, no Polish. A swoją drogą, jak łatwo Polaków napuścić na każdego. Oj, jak łatwo manipulatorom robić Polaków w konia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku NATO przeprowadziło wojnę napastniczą przeciwko resztkom Jugosławii bez mandatu O N Z. I tutaj przypomnę, że jeden z głównych polityków z Polski powiedział, cytuję, w czasie szczytu w Warszawie: NATO nigdy nie było agresorem. Jak te słowa mają się do nalotów na Jugosławię? Zostawiam wam to, szanowni słuchacze. Czy przedstawienie wojny NATO jako misji humanitarnej było zgodne z prawdą? Czy wielkie mocarstwa miały ukryte plany? Dlaczego media rozpowszechniały kłamstwa i wojenną propagandę? To materiał na inny fe- felieton. Szanowni Państwo, wracam do mojego pytania, jaka jest polska polityka, a jaka powinna być? Myślę, że to, co spadło na Polskę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w postaci okrągłego stołu, tak zwanych wolnych wyborów i rządu mazowieckiego, nie została jeszcze przez większość narodów zrozumiana. Wszyscy się cieszyli, że komuna upadła. Polacy nie zdawali sobie sprawy z komedii, w którą zostali uwikłani w sposób z góry zaplanowany. Ta komedia może zakończyć się tragicznie dla narodu polskiego, tragicznie na dziesiątki lat, a może nawet na setki. Komuna upadła, bo taka była decyzja, która zapadła być może, być może w Nowym Jorku, w gabinecie Rockefellera, na spotkaniu z Jaruzelskim i przy współudziale wielkiego kapitału. Na YouTube jest felieton z tego spotkania. Oczywiście, że to nie żaden błąd, pomyłka, głupota. To bardzo świadome niszczenie Polski przez obcych, których Polacy dopuścili do władzy i jeszcze pieją ku ich czci na Facebooku. Przypominam o YouTube i telefon siedem siedem trzy siedem siedem pięć cztery cztery zero zero siedem siedem trzy siedem siedem pięć cztery cztery zero zero. Dziękuję.